No jestem, kurde, w szoku. Pōł godziny gŏdōm sōm do siebie, a kamera niy włōnczōnŏ. No, nagrywŏ sie to pierōństwo. Patrzcie, jakie, kurde, eleganckie lody. Normalnie szok. Jestem, kurczę, jest 10:15, to wychodziłem z auta. Przed chwilą. I właśnie jak wōm gŏdōm, że kurde, czego sie to niy robi dla sławy, niy? Tak wczas stanōńć, 10:15, mōmy 4,5 stopnia. Słōneczko elegancko świeci. No ale tu niy jest jeszcze tak zalane, żeby tam było, można powiedzieć, o powodzi. Tu wiadomo, że przejazdu niy ma, bo to jest jeszcze nic. Patrzcie, ile było wody ostatnio, tak jak śnieg leży, niy? To wiecie, to sie mi przykulŏ, bydzie ze mnōm chcioł gŏdać, jŏ niy chcã z nim gŏdać. Dobra. W 1926 bōł taki poziōm. Niy wiem, czy to bydzie widać. A 1995 bōł taki poziōm. Także jeszcze nōm brakuje pŏra metrōw. Przepraszam, co sie niy wypierdziela tutaj do wody, ale by bōł cyrkus. Aby mi kopyta zmarzły. Dobra. <clears throat> No, ôn se tak pływo. Popłynōł do gōry, jest na łańcuchach zaczepiōny. I tak to wyglōndŏ. No, musioł być taki poziōm, ale to jeszcze nic. Patrzcie, wiela tu jeszcze tych wałōw jest. O kurde, teraz pod gōrka. Tam jedyn gościu tyż już fotografuje coś tam. Przyjechoł na rowerze i fotografuje. Także widzicie, widzicie, jak to jest, kurde. Tego sie normalnie niy dŏ ôpisać, ale jeszcze wałōw tu zostało, niy wiem, grubo. Także tak szybko, kurde, nos tu. Te ône mu sie podobajōm, te wierzby płaczące. Bo to tyn lōd sie na tym osadziōł. Jest luksusowo, kurde. No. A jŏ sie wbijōm do auta i jada, ô, jak zmynczōny już jestem po tyj gōrce. I sie wbijōm do auta i tyn. I jada coś grzebać, kurde, na warsztacie. Jezus, tak wczas stanōńć, kurde. 10:23 mōmy teraz. A, 10:23 i 4,5 stopnia było przed chwilōm. No, nic sie niy zmiyniło. Także muszã powiedzieć, że w tym roku już w nocy było tyż chyba 9 stopni na minusie. Także to już jest grubo, jak tutaj na te ôkolice. <coughs> 9 na minusie to zaś dŏwno niy było.
I dlatego wiecie, że niedźwiedź przyszoł do nas sie ôgrzŏć. Bo jest takie ocieplynie klimatyczne, że ani mi sie niy chce gŏdać. Dobra. A was postawia tutaj, jadymy trochę. Kurczę. Bo byłem tu kiedyś wieczorem, ale to już gówno było widać, wiecie, jak to jest. Szyby brudne, jakiś lód mi tam klapocze za wycieraczkami na dole, ale zaraz stopnieje. Kurczę. Jakieś to takie wszystko niegramotne. Trochę, bo ja, ale żem wyczyścił, kurde, jeszcze gorzej jak było. Weź tu, człowieku, puść teraz dmuchawa. I jak im to syczeć będzie. Jakiś kurde tutaj. Ale to wyczyszczymy, może tak będzie dobrze. Kupa kowboj to. <laughs> Ja sie ubroł, kurde, jak na zima ciężko, a tu, kurde, niy jest tak zimno. 4,5, słoneczko, kurde, wylazło, to zaraz stopnieje. A reszta tego śniegu. Troszkę tam po brzegach jakaś jeszcze tam leży niby, nie? Wiecie, jak jest, ale muszę to chyba jeszcze trochę bardziej dopracować, bo była ładna widoczność w razie czego. Tego busa jeszcze przepuścimy. Jadymy. Aha, tu jeszcze jest, widzicie, to wszystko tereny są zalewowe. Tu jest wszędzie, wszędzie woda. No, ale tu jeszcze tu jest, kurde, miejsca w pierōny. Że to nie ma.
Nie ma strachu. Bo już mi tu jedna za dupą ciągnie, kurde. Ach, te ludzie to sie zawsze, kurde, sie przykulajōm, jak ich nie trza. Już powinni wiedzieć, jŏ tu teraz filmuja, kurde. A ona już mi, kurde, 20 centymetrów za dupą jedzie. No jak depna na hamulec, jak, kurde, zaliczę bagażnik, to zarŏz bydzie, kurde. Ale sie nie wypłaci. Ale mi za ciepło tutaj w tym aucie. Pod słońce trochę. Wściekło Lola. Ja tak ludzi nie cierpię. Kurde. Warunki zimowe, ona mi 20 centymetrów za dupą jedzie. Ja tak, te równouprawnienie to trzeba będzie, kurde, ty, no one nie powinny w ogóle prawo jazdy mieć, od tego trzeba zacząć. To głupie jest takie. Kurwa mać, jedź, kurde. Jedź, wypierdzielaj, bo już normalnie, kurde, nie mogę. Jakie to głupie przyjechało, kurde, z Bonn, kurde, czy pierōn wie skąd. Głupie normalnie. Ludzie, przecież to jest nienormalne. 20 centymetrów za dupą mi jedzie. Przy takiej powierzchni, kurde, nawierzchni, co wiecie, w każdej chwili, kurde, lód może być. No, ci tu pompujōm, ale jakoś przestali. Bo im sie tu woda w piwnicy zawsze zbiera. Ale mi ciepło teraz, ja pierdzielę. Widzieliście to? <laughs> Dobra. Nie będę już tego komentował, bo to sie, kurde, nudne robi. No. O, szyba mniej piszczy, kurde. Czyli sie skurczyła, kurde. No, już przez 2 dni nic nie rzeźbiłem, bo było tak, kurde, wiecie, zimnawo i tak tego, i miałem dużo plików do przekopiowania na kompa. I przez 2 dni żem nic już nie rzeźbił, kurde. Jarek wczoraj przyatakował tam te poidło. Pōmpa tam rzeźbił troszka, bo tam zamarzło pierōństwo.
Ale minister ôd przepōmpowań to wiycie, ôn musi, kurde, jakimś sposobym to tam zawsze wyrzeźbić, żeby było fajnie. Szpermil je, wystawka, patrzcie, klamory leżōm. Stołek zmarzniōny, kurde. Turu, turu, tururururu. No, jak tak fajnie, kurde, słōneczko świeci, to aż, kurde, miluchnie jest. A niy no, dyszcze, kurde. No i to dzisiej mŏ być ôstatni dziyń taki tyn. Ôd dzisiej już mŏ być zaś cołkiym ciepło potym sie zrobić. Tak przinajmnij tam w prognozie pogody gŏdajōm. Ale wiycie, jak to je, jak ôni tam coś powiedzōm, to to tyż nigdy niy sztymuje. Czymu tyn kōń tam leży? Kurde, czekejcie, no coś, muszã sie cofnōńć. No, dobrze jest. Kurczawiks. Pierōn niy ruszŏ, kurde. Weź no go tam żduchnij. Ruszŏ sie. Społ tyn pierōn. Patrz, jakie to sōm włochate kōnie, jak barany, kurde. Jŏ już myślã, że go, kurde, że przimarznōł w nocy. Trzeba by go było lutlampōm ôpŏlić, kurde, <laughs> żeby sie tyn, żeby sie, wiycie, niy? Ôdmroził trocha. No, elegancko jest, kurde. O, samolot leci, patrzcie sie go tam. Leci samolot jedyn, jedyny.
Dlatego to trzeba pilnować, bo jak tyn, jak miołby padnōńć, to go ptoki rozdziubiōm zaroz. Tym bardzij, że zima je, kurde, to wiycie, ptoki głodne te pierōny. Fto to zaś tam jedzie? Dobra. Jadymy dalij. Pierōńske pipsadła take, jak mie to. Na co kōmu take gupoty? Ta kamera trocha na mōj pysk. Dzisiej mōm fajny ôgolōny, to musza sie pokŏzać. Dobra. No i te konie zasuwajōm w tyj karuzeli. Teroz patrzcie sie to, kurde, jak to wyglōndŏ. Ale to szyby brudne, ja pierdzielę. No. Jezu, muszōm sie ruszać te pierōny. Co niy zamarzną. <laughs> No. Niy ma lekko, kurde, trzeba sie ruszać. A ja już na placu. Gazduje. <laughs> Tyż zmarzniōno piernika. Widzã, że drzewo przyjechało. Drewno. To ôna to je, kurde, co niy przijada, tam je, dobra. A mie coś tak suszy zaroz z rana. Tak mie suszy jakoś dziwnie. Dobra.
No co? Co ty, kurczę? Zmarznęłaś cało? Cało zmarznęłaś? A zaś się wycierasz do moich galot, a potem ty się lędzisz. Idź, uciekaj. Sio. Sio. Uciekaj. O Boże.
Z powrotem do stolika, nie?
Idziesz? Nie.